Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do faryzeuszów: Żył pewien bogaty człowiek, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, ale także psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiąc męki w otchłani podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie. I zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza, aby koniec swego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz w podobny sposób niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść, tak, że nikt, choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd nie przedostają się do nas. Tamten rzekł: Proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem pięciu braci. Niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten. Lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Przypowieść o Łazarzu i bogaczu poucza nas, że to, jak żyjemy, ma swoje konsekwencje i że w pewnym momencie stają się one nawet nieodwracalne. A świat, to znaczy współczesny człowiek, chciałby, żeby wszystko było możliwe na próbę, do zwrotu od początku i do poprawki. Szkoła, jak nie ta, to inna. Kierunek studiów już trzeci na próbę w trzy lata. Praca lubi, żeby ją zmieniać i nagradzać awansami. Świat stoi otwarty. Można zaczynać wszystko na nowo, choćby i tysiąc kilometrów dalej. Ba, nawet życiowy partner okazuje się być tymczasowy i jeden z wielu. Do tego można z łatwością dopasować również przekonania i liczyć na korzystną kolejną reinkarnację. Ale istnieją rzeczy nieodwracalne. W liście do Hebrajczyków czytamy: postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Dlatego warto wsłuchać się w tę przypowieść, by nie żałować później, jak ten bogacz, wszystkich utraconych szans i nie rozpaczać nad tym, co nieodwracalne. Póki żyjemy, wszystko jeszcze jest możliwe. Teraz jest czas stosowny, by nie zaniechać ciągłego nawracania się do Boga i korzystania z Jego miłosierdzia. Teraz jest ten czas, gdy w naszych rękach, a ściślej w naszych wyborach i decyzjach jest nasza przyszłość. I to nie tymczasowa przyszłość, ale wieczność. Ktoś powie, nie czas w dwudziestym pierwszym wieku na straszenie piekłem. Nie, oczywiście, że straszenie do niczego dobrego nie prowadzi i nie chodzi tu o straszenie. Działanie pod wpływem strachu to działanie niewolnika, ale z kolei działanie bezrefleksyjne to głupota. I nikt rozsądny nie rezygnuje rozważania wszystkich za i przeciw, zanim podejmie kluczową decyzję. Dlaczego więc chcemy czasem decydować o tym, jak żyjemy, nie uwzględniając rzeczywistości duchowej, jaką jest osobowe zło, szatan i stan piekła, do którego on chce nas uwieść? Nie wierzysz w szatana i w piekło? To znaczy, że nie wierzysz również w Jezusa Chrystusa, który jest Zbawicielem. Zbawia od piekła i szatana.
Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Ta odpowiedź Abrahama z Jezusowej przypowieści daje do myślenia. Biblijna wiara okazuje się być kluczowa. I choć ze strony Boga wiara jest darem i łaską, to ze strony człowieka jest ona decyzją. Nawet jeżeli dla kogoś wydaje się być wyssana z mlekiem matki, to w pewnym momencie każdy dojrzewa do osobistego jej wyboru. Wiara wyrasta z osobistego doświadczenia życiowego i dojrzałego namysłu, że ja, słaby człowiek, potrzebuję doskonałej miłości i ratunku od Boga. I tego Bóg nikomu nie odmówi. Z tym, że czas naszych wyborów kończy się wraz z życiem na ziemi. Przestroga zawarta w tej przypowieści to głos Bożego miłosierdzia.